Automatyzacja suwnic placowych w Baltic Hub Container Terminal wprowadzi dla Państwa kilka nowych czynności w systemie e-Brama, koniecznych do wykonania przed lub w trakcie pobytu na terminalu. Pamiętaj, jeśli jesteś kierowcą przyjeżdżającym do Baltic Hub, to masz dostęp do aplikacji e-Brama. Dostęp do systemu znajduje się na stronie ebrama kropka baltic hub kropka com. Jeśli nie pamiętasz swojego loginu lub hasła, skontaktuj się z naszym call center e-Brama, z chęcią pomożemy. W tym materiale omówimy konieczność określania pozycji kontenera na naczepie oraz zaznaczania kierunku drzwi. W celu zapewnienia efektywnej pracy kluczowe znaczenie ma podanie informacji odnośnie pozycji kontenera na naczepie, który przyjedziesz złożyć lub podjąć. Aby suwnica wiedziała, z jakiego miejsca ma rozładować kontener lub na jakie miejsca na naczepie ma załadować kontener, niezbędny będzie w tym Twój udział. Pamiętaj, że na terminalu ze względów bezpieczeństwa obowiązuje zakaz ruchu pod prąd i kontenery są ustawiane według wypracowanej strategii, co ma wpływ na dalszą część operacji przeładunkowych. W tym celu niezbędna jest dla nas informacja, w którą stronę skierowane będą drzwi kontenera, który chcesz u nas zostawić, co pozwoli nam odpowiednio zaplanować miejsce na placu. Jak to zrobić? Zaloguj się do systemu e-Brama. Przejdź do opcji Awizacje. Wybierz Dodaj. Wybierz wcześniej utworzony zestaw pojazdów lub uzupełnij poszczególne pola, następnie zatwierdź. Na ekranie pojawi się okno awizacji, w którym po lewej stronie znajduje się lista zadań. Tabela ta zawiera listę kontenerów możliwych do złożenia i podjęcia. Na środku ekranu widoczna jest grafika Twojego zestawu, ciągnika i naczepy, z wybraną przez Ciebie konfiguracją pozycji i ustawieniem drzwi kontenera do złożenia oraz kontenera do podjęcia. Powyżej dla złożenia kontenera, a poniżej dla podjęcia kontenera. Z prawej strony ekranu znajdują się dwie tabelki. Czerwona tabelka pokazuje zatwierdzony przez Ciebie kontener, który chcesz złożyć wraz z wybraną pozycją kontenera na naczepie i zaznaczonym kierunkiem drzwi. Poniżej czarna tabelka pokazuje zatwierdzony przez Ciebie kontener, który chcesz podjąć wraz z wybraną pozycją kontenera na naczepie i zaznaczonym kierunkiem drzwi. Jak to wygląda w praktyce?
Z tabeli Lista zadań wybierz kontener, który chcesz złożyć. Następnie wybrany kontener przeciągnij do tabeli z zadaniami wybranymi do złożenia lub kliknij na niego dwa razy. Wówczas pojawi się okno z możliwością wyboru pozycji kontenera oraz kierunku drzwi. Wybierz odpowiednie parametry. Pamiętaj, wjazd z kontenerem, którego drzwi skierowane są w stronę kabiny, będzie skutkować koniecznością uiszczenia opłaty podczas wjazdu na terminal. Jeśli wszystko się zgadza, kliknij Zapisz. A teraz wybierz kontener do podjęcia. Analogicznie z listy zadań przeciągnij wybrany kontener do tabeli z zadaniami wybranymi do podjęcia lub kliknij na niego dwa razy. Jeśli się pomylisz lub coś się zmieni podczas Twojej podróży, bez obaw. W każdym momencie, w tym również podczas trwania slotu, nie w buforze, możesz dokonać zmian. Tutaj pojawi się wówczas opcja edycji Twoich ustawień pozycji kontenera i kierunku drzwi. Teraz, jak widzisz, na środku pojawiła się grafika poglądowa pokazująca dokonane przez Ciebie preferencje pozycji i kierunku drzwi kontenera. Jeśli wszystko się zgadza, wybierz dostępną godzinę awizacji i kliknij OK. System e-brama zapyta się jeszcze, czy jesteś pewien swoich ustawień. Jeśli tak, kliknij Tak. W tym momencie została utworzona Twoja awizacja. Prawda, że proste?